Pojawiły się pierwsze sygnały, zaświeciły się te punkty na czerwono, to porażenie jest powyżej pięciu procent. Jest to dobry moment, aby przygotować się do walki z chwościkiem w burakach cukrowych.
Solidna dawka wiedzy.
Jesteśmy na polu, gdzie plantator już podjął decyzję o wykonaniu zabiegu. Tutaj ta ochrona została rozpoczęta. Jeśli śledzicie komunikaty o zagrożeniu chwościkiem, to pewnie zauważyliście, że właśnie w tym tygodniu w niektórych miejscach właśnie województwa kujawsko-pomorskiego pojawiły się pierwsze sygnały, że już to porażenie jest powyżej pięciu procent. Także zaświeciły się te punkty na czerwono i jest sygnał również dla tych z Państwa, którzy jeszcze nie wykonali tego zabiegu, aby już przystąpić do ochrony. Tutaj na tej plantacji, jak widzę, sytuacja jest na tą chwilę bardzo dobra. Rośliny sobie bardzo dobrze radzą, pomimo że nie ma tutaj jakichś wysokich sum opadów. Korzenie są już dosyć pokaźnej wielkości, liście są zdrowe. Mamy ten komunikat, mamy tą informację, że w regionie ten chwościk w ostatnich dniach ruszył mocno do przodu, czyli mamy tą informację, że ten zabieg ochroniarski należałoby właśnie wykonać w najbliższych dniach, tak żeby nam to nie kolidowało z zbiorami. My ze swojej strony polecamy Państwu dwa rozwiązania. Pierwsze to oczywiście Amistar Gold Max w dawce litra na hektar, który jest idealny do takiego pierwszego zabiegu, żeby wystartować z ochroną. W swoim składzie ma tą część interwencyjną i zapobiegawczą, także sobie poradzi świetnie. Albo nasza nowość, druga propozycja, mamy od niedawna rejestrację produktu Tern. Jest to preparat oparty o morfolinę, który świetnie się sprawdzi do wykorzystania w drugim zabiegu i przy tworzeniu mieszanin z różnymi triazolami, czy właśnie z difenokonazolem, czy też z innym, jaki chcielibyśmy wykorzystać w naszej ochronie buraka cukrowego. Uważam, że może to być dosyć ciekawy kierunek produkcji na ten sezon, gdzie mamy ogromną zmienność, jeśli chodzi o koszty produkcji. I tutaj na początku sezonu wiemy, że podejście do buraka cukrowego no nie było zbyt optymistyczne, jeśli chodzi o areał, i to faktycznie też już wiemy, że ten areał buraka cukrowego w tym roku spadł. Natomiast perspektywy dla uprawy, jeśli chodzi o Efekt finansowy, jeśli chodzi o dotychczasowy przebieg pogody, wyglądają dosyć dobrze, ponieważ wiele plantacji w kraju prezentuje się bardzo dobrze. Mieliśmy pomimo trudnej wiosny dobre wschody buraka cukrowego. Obecnie te plantacje bardzo intensywnie rosną. Na tą chwilę są zdrowe, więc tutaj te zabiegi przeciwko chwościkowi są obecnie kluczowe, bardzo ważne w całej Polsce do wykonania. Ale zachęty finansowe mogą spowodować, że nagle okaże się, że ten burak cukrowy będzie naprawdę bardzo opłacalny w tym sezonie, czego Państwu życzę i zachęcam do oglądania kolejnych materiałów. Do zobaczenia.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.